Serdecznie, serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Was. Ten na pamiątkę od Polskiego Towarzystwa Mieszkaniowego, które osiemdziesiąt lat temu stworzył profesor Lipiński, najwybitniejsi architekci, cyrkusowie, wielcy Polacy jak Szwalbe i wielu innych. I to towarzystwo dziś życzę Wam, żebyście rozwijali się dalej i wierzyli w ten rozwój. Dziękuję.
Proszę Państwa, proszę teraz o zabranie głosu pana Krzysztofa Boczarskiego, starostę powiatu otwockiego.
Jestem bardzo wzruszony, bo w tych pięćdziesięciu latach jest mikroskopijna również moja cząstka. Ja też pracowałem w tej spółdzielni i jestem wzruszony, jestem z tą spółdzielnią niezmiernie emocjonalnie związany. Szanowni Państwo, jeśli pozwolicie, ja nie będę przedłużał, ale w imieniu władz powiatu, Rady Powiatu i Zarządu Powiatu odczytam list gratulacyjny, z jakim chcieliśmy się zwrócić do wszystkich działaczy spółdzielni i pracowników spółdzielni, gratulując tych pięćdziesięciu lat. Jeśli można, odczytam. Z okazji pięknego jubileuszu pięćdziesięciu lat istnienia i działalności Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej składamy całemu zarządowi i członkom najserdeczniejsze gratulacje z racji dotychczasowych osiągnięć. Życząc dalszego rozwoju i działalności dla dobra Waszej spółdzielni, gratulujemy długoletniej i owocnej działalności. Działalności dla dobra społeczności lokalnej powiatu otwockiego. pięćdziesiąt lat działalności spółdzielni, podczas których stan zasobów wzrósł do stu osiemdziesięciu pięciu budynków, a jak wyczytałem z tego informatora, który wydała spółdzielnia, nawet stu dziewięćdziesięciu, dowodzi, iż Otwocka Spółdzielnia Mieszkaniowa potrafi trafnie inwestować na rynku nieruchomości, tym samym poszerzać swój dorobek. Do licznych i niekwestionowanych pozytywów, pozytywnych efektów działania spółdzielni należy przede wszystkim rozbudowa sfery mieszkaniowej w powiecie otwockim oraz ożywiona działalność kulturalna prowadzona w budynkach spółdzielni na rzecz mieszkańców Otwocka. Życzymy dalszego, dynamicznego rozwoju, wielu sukcesów w pracy zawodowej oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym wszystkim działaczom spółdzielni i wszystkim pracownikom. Pracownikom. Pozostajemy z wyrazami szacunku.
Starosta i przewodniczący Rady. Serdecznie gratuluję wszystkim przyjaciołom ze spółdzielni. Na pamiątkę tej chwili chcieliśmy też przekazać e, pamiątkową plakietę. Mam nadzieję, że gdzieś w biurze spółdzielni, być może u prezesa, znajdzie ona swoje miejsce.
Dziękujemy panu staroście powiatu otwockiego, panu Krzysztofowi Boczarskiemu. Proszę państwa, no, na takiej uroczystości jubileuszu pięćdziesięciolecia istnienia spółdzielni nie może zabraknąć gospodarza miasta. Proszę o zabranie głosu pana Zbigniewa Szczepaniaka, prezydenta miasta Otwocka.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, pięćdziesięciolecie to jest coś. Przepiękny jubileusz. Historię poznaliśmy. Tworzyli ją ludzie, dlatego serdeczne gratulacje dla założycieli Spółdzielni Mieszkaniowej, dla byłych prezesów, byłych pracowników, jak również dla obecnego zarządu, obecnej Rady Nadzorczej, pracowników, jak i wszystkich współpracujących ze Spółdzielnią Mieszkaniową na rzecz nie tylko inwestycyjną, ale również i na kwestie właśnie takie społeczne i socjalne. To jest przepiękna sprawa, że instytucja, która się utrzymuje na rynku i robi to tak jak trzeba, jeszcze dodatkowo współpracuje z władzami samorządowymi i jest widoczna w działalności właśnie społecznej. Efektem takim drobnym, aczkolwiek istotnym jest nawet jeden z materiałów, który mamy dzisiaj. Wspólne wydanie Spółdzielni Mieszkaniowej i miasta Otwocka. Także bardzo serdecznie dziękuję za to, co było. Życzę pomyślności w różnych, w różnych dziedzinach i pozwolicie Państwo, że od mieszkańców miasta Otwocka taki symboliczny podarunek na ręce obecnego pana prezesa. Dziękuję.
Szanowni Państwo, pozwolicie najpierw, że w imieniu władz samorządowych na ręce Pana Prezesa dla wszystkich pracowników, członków zarządu, przedstawicieli Rady Nadzorczej, dla wszystkich członków Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej odczytam słowa listu intencyjnego, który, który wystosowaliśmy do y, członków Spółdzielni Mieszkaniowej. Serdecznie dziękujemy za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość.
Jubileusz pięćdziesięciolecia działalności każdej instytucji jest doniosłym wydarzeniem. Wielu mieszkańców Karczewa, Otwocka i innych miejscowości związało swoje list, losy mieszkaniowe ze spółdzielnią, którą pan prezes Szpil kieruje. W okresie największego głodu mieszkaniowego lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych to właśnie spółdzielnie mieszkaniowe dawały największe nadzieje na godne mieszkanie. Dzisiaj, po pięćdziesięciu latach działalności, można śmiało powiedzieć, że z zadań przyjętych pół wieku temu pracownicy spółdzielni wywiązali się wspaniale. Otwocka Spółdzielnia Mieszkaniowa jest dzisiaj jedną z największych na Mazowszu. Pragniemy zapewnić o uznaniu roli, jaką od półwiecza spółdzielnia pełni funkcjonowania miast Otwocka, Karczewa i powiatu otwockiego, a jej działalność daleko wykracza poza sprawy mieszkaniowe. Spółdzielnia poprzez działalność klubów osiedlowych jest również animatorem życia kulturalnego, oświatowego i sportowego w miastach. W dniu obchodów jubileuszu pięćdziesięciolecia pragniemy serdecznie podziękować za troskę o dobro należących do spółdzielni mieszkańców Karczewa, za życzliwość w dyskusjach na tematy ważne tak dla członków spółdzielni, jak i dla miasta Karczewa. Z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej proszę, prosimy przyjąć serdeczne gratulacje dla zarządu i pracowników spółdzielni wraz z życzeniami dalszych wielu lat pomyślnej działalności. Podpisała przewodnicząca Rady Miejskiej w Karczewie Danuta Żelazko i burmistrz Karczewa, czyli ja, Dariusz Łokietek. Proszę Państwa, wszystkiego najlepszego, gratulujemy z przewodniczącą, gratulujemy wszystkim odznaczonym, a myślę, że słowa, które wypowiedział kolega Tadeusz Marton, że te odznaczenia są dla wszystkich pracowników spółdzielni tak jakby zachętą i mobilizacją do dalszej pracy, odzwierciedlają podejście państwa, a dzięki temu podejściu na pewno będzie lepiej. Powiem krótko, tak trzymać dalej. Dziękujemy bardzo. I pozwolicie, że na ręce pana prezesa przekażemy kwiaty i skromny upominek, który będzie dowodem naszego uznania. Dziękuję.
Pan Dariusz Kołodziejczyk, który jest przewodniczącym Rady Miasta Otwock.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, w imieniu własnym, jak i całej Rady Miasta Otwocka chciałem złożyć Panu najserdeczniejsze gratulacje z okazji tych pięćdziesięciu lat efektywnej, udanej pracy. Chciałem także zapewnić Pana, jak i wszystkich członków Otwockiej Spółdzielni Mieszkaniowej o przychylności i woli współpracy ze strony Rady Miasta Otwocka. Kończąc, jeszcze raz gratuluję i życzę wielu sukcesów w latach przyszłych.
Dziękuję bardzo za to wystąpienie. Proszę Państwa, do wystąpień i tej listy gości,